Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Witam wszystkich widzów telewizji STARnowa.tv i zapraszam na kolejny odcinek programu Powiedz Paulinie. A moim gościem jest dzisiaj Wojciech Górnikiewicz, założyciel szkoły Stardance. Witaj.
Dzień dobry, Paulino.
Jak to się wydarzyło, jak to się stało, że w twoim życiu pojawił się taniec?
Jak pojawił się taniec, to zwyczajowo mama posłała na taniec. Pierwsze kroki stawiałem we formacji tanecznej, Twist. Ona funkcjonowała dosyć długo w Tarnowie. Mieliśmy nawet drugie miejsce w Pucharze Polski, więc mieliśmy pełno wyjazdów, pełno pokazów, więc było to bardzo fajna przygoda. Nawiasem mówiąc, niektórzy z tancerzy tej formacji posyłają dziś dzieci do mnie do klubu. Także jest bardzo miło i sympatycznie.
Mhm. Czyli spodobało ci się, mama pewnie nawet się nie spodziewała, że no, tak ten talent swój rozwiniesz, że sam staniesz się też nauczycielem tańca. I pomysł na Stardance. Jak też do tego doszło, że postanowiłeś utworzyć własną szkołę tańca?
Dosyć naturalnie. 20 lat zajmowałem się tańcem zawodowo. Mam najwyższą klasę międzynarodową w tańcu towarzyskim. Jestem sędzią Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Jestem też po studiach podyplomowych. Mam pełne przygotowanie pedagogiczne, także myślę, że jestem odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu i wyszło to zupełnie naturalnie. A plusem przede wszystkim naszej szkoły tańca to, że jest bardzo fajna, rodzinna atmosfera. Pochwalę się, dzieci mnie bardzo lubią i...
W Tarnowie szkół tańca jest całkiem sporo, można powiedzieć.
O tak.
I chyba nie jest to takie łatwe zadanie, żeby znaleźć taki punkt, który przyciągnie właśnie do ciebie. Jaki ty masz pomysł na to, żeby właśnie przyciągać dzieci i młodzież do swojej szkoły tańca?
No i to też właśnie wychodzi naturalnie. Ten dobry kontakt z dziećmi, z młodzieżą, mobilizacja ich do treningów, do występów na festiwalach powoduje to, że dzieci chętnie uczestniczą w zajęcia w szkole tańca Stardance, ale inne szkoły tańca nie traktują jako konkurencję. Im więcej szkół tańca w Tarnowie, tym bardziej roztańczony Tarnów. Także cieszymy się, że inne szkoły też funkcjonują i czasami nawiązujemy współpracę. Także bardzo przyjemnie. Dawniej ulica Szewska w Tarnowie nazywała się dlatego, że było wielu szewców i każdy był zadowolony. Także jeżeli miałaby być Tarnów stolicą tańca, to dlaczego nie? Niech tych szkół będzie jak najwięcej.
Mhm.
Oczywiście są różne formy tańca, różne szkoły, które oferują różne formy tańca, więc my się cieszymy, że Tarnów, polski biegun ciepła, ciepło kojarzy się z tańcem, więc myślę, że fajnie.
Mhm. No z tańcem wiążą się same pozytywne emocje, prawda? I dlaczego na pewno ty zachęcałbyś do tego, żeby uprawiać właśnie ten sport? No tak, można o nim powiedzieć.
Mhm. No właśnie, jest to połączenie sportu ze sztuką, więc to jest wyjątkowe połączenie według mnie. Oprócz tego, że dzieci uzyskują sprawność fizyczną, wzmacniają sylwetki, chodzą wyprostowane, mają nowe znajomości, nowych kolegów, występują na festiwalach, uczestniczą w szkoleniach, w obozach tanecznych. Także myślę, że same plusy.
Jaką dokładnie masz teraz grupę swoich podopiecznych?
No jest kilka grup, dzieci już w wieku przedszkolnym, do młodzieży, do nastolatków.
Mhm. Kiedy przychodzą te najmniejsze, po czym na przykład ty poznajesz, że to będzie naprawdę prawdziwy talent? Bo po niektórych widać od razu, prawda, tą iskierkę.
Zgadza się. Mamy takie dzieci też już właśnie przedszkolne, nawet czterolatki, które widać, że mają przede wszystkim poczucie rytmu. To jest bardzo ważne.
Podstawa. Mm.
Podstawa, poczucie rytmu, ale
A to można wypracować?
poniekąd tak, oczywiście. Więc właśnie chciałem...
Ale jest trudniej na pewno, tak? Jeżeli ktoś tego no, nie czuje, tak?
Tak, jeżeli są dzieci, które lepiej mają lepsze poczucie rytmu, które troszeczkę gorsze, to nie znaczy, że wszyscy muszą zostać mistrzami Polski. Same zajęcia, które się odbywają i właśnie spotykanie się wspólne, wspólnym gronem dzieci i rodziców jest przyjemne, więc nikomu nigdy to nie zaszkodziło, a wręcz odwrotnie, zawsze pomoże.
Mhm.
Oprócz tego talentu, ten talent to jest takie 20%, 80% to jest ciężka praca, jak w każdym sporcie.
Mhm.
Także talent fajnie, bardzo ważny, ale często te osoby, które mają talent, nie są tak pracowite jak te, które na przykład troszeczkę mniej mają talentu, ale bardzo ciężko pracują i wyniki mają wiele lepsze.
Mhm. Można dużo rzeczy wypracować, ale też tutaj od chęci także bardzo dużo zależy, bo nie wystarczy powiedzieć, że chodzę na zajęcia do Wojtka, bo mama tak chce.
Tak. Bo mama tak chce. To jest tylko możliwość, my dajemy możliwość rozwoju. A tak
A dziecko robi już później z tym, co chce, jeżeli poczuje to, że sprawia mu to radość.
musi się starać, musi uczestniczyć, ale tu jest kwestia taka, że to są dzieci, często są to dzieci czy młodzież niepełnoletni i tu jest główne zadanie rodziców, czyli systematyczność, przywożenie dzieci na zajęcia, na szkolenia.
Mhm.
Mamy w najbliższym terminie szkolenie z fryzur tanecznych. Jeżeli w tych wszystkich zajęciach uczestniczymy, rodzice przywożą dzieci, to wtedy rzeczywiście sukces jest.
Jeżeli ci rodzice dostarczą dziecko na zajęcia, to już tutaj wszystko jest po twojej stronie, żeby to dziecko chętnie wróciło z powrotem, tak?
Nieskromnie powiem, że akurat z tym nie ma problemu. Dzieci bardzo chętnie chodzą na zajęcia, lubimy się wzajemnie, także nigdy nie było tego problemu, że dziecko mówiło, że nie chce chodzić do pana Wojtka na zajęcia.
Albo na siłę rodzic wypycha, no już zaczęli, zaczęli, idź, <laughs> tańcz.
Tak, no, czasami się tak zdarza. Ale mówię, głównie tutaj jest zależność od rodziców, żeby byli konsekwentni w tym, jeżeli dziecko chce tańczyć, to dać im tą możliwość jak najlepszego rozwoju. Czyli systematyczność jest najważniejsza, uczestniczenie we wszystkich szkoleniach, zajęciach, no i wtedy możemy się pochwalić wynikami. Jeżeli tej systematyczności nie ma, jak w każdym sporcie, jeżeli byśmy biegali na 100 metrów i chodzili raz w miesiącu czy dwa razy w miesiącu na trening, efekt żadny.
To efekty żadne.
Także tutaj musi być taka kooperacja, współpraca dobra między tancerzem, trenerem i rodzicami.
Mówisz o tej systematyczności, ćwiczeniach. Zatem jak często odbywają się u Was treningi?
No takie dzieci już 6-7-letnie potrafią chodzić 3 razy w tygodniu, po półtorej, po 2 godziny, plus dodatkowe szkolenia. Także tych godzin trochę jest. Jeszcze atutem jest to, że mamy fajną bardzo salę z dużym parkingiem nieodpłatnym. Sala jest klimatyzowana. W gorące dni mamy też przyjemną temperaturę. Także myślę, że i miejsce, i Stardance, które trochę łączy już doświadczenie 13-letnie, plus dodatkowo i jeszcze takie innowacje, które staramy się wprowadzać. Myślę, że daje to efekt i na to liczymy, że ta szkoła tańca, no, robimy 2 do 3 festiwale ogólnopolskie w sezonie w Tarnowie czy w okolicach. To są naprawdę duże wydarzenia, potrafi się w cudzysłowie przewinąć 1000 osób przez jeden dzień. Także są to duże imprezy. Jeżeli szkoła tańca organizuje takie festiwale, ma dużą ilość dzieci, które startują na festiwalach, zdobywają sukcesy, no to ja się cieszę z rodzicami, że możemy tą szkołę tańca Stardance wspólnie tworzyć, bo to przecież jest wspólne dzieło, nie tylko moje.
Mówiąc o tej samej lokalizacji też, bo nie wszyscy nasi widzowie wiedzą, Szujskiego 66, prawda?
Szujskiego 66, sala jest na parterze, parking jest darmowy, więc jest w centrum, ale nie na tyle w centrum, że nie ma gdzie zaparkować. Mamy duży parking, także dostępność jest sali duża, więc cieszymy się, że możemy mieć swoją lokalizację tak fajną w Tarnowie.
13 lat szkoły Stardance. Mówisz, że w ciągu roku po 2 festiwale średnio udaje się zorganizować.
Tak.
Czym trzeba sobie zasłużyć, żeby móc zorganizować tak duże przedsięwzięcie przecież?
Polskie Towarzystwo Taneczne, w którym jesteśmy członkiem, jest dużą organizacją, bardzo sformalizowaną, więc jeżeli właśnie jest, jeżeli te festiwale są dobrze organizowane, profesjonalnie, można tą ilość realizować. Poza tym no, czasy teraz nie są takie łatwe. Dużo z festiwali w Polsce jest odwoływanych z powodu braku frekwencji.
Co wpływa na tą atrakcyjność festiwalu zwykle?
No właśnie chyba ta dobra współpraca między mną a rodzicami. Są rodzice, którzy bardzo się angażują w organizację, pomagają.
I pomagają też, tak?
Oczywiście w festiwalu. Nie jestem w stanie jednoosobowo zorganizować dwóch, trzech imprez takich dużych w roku, więc są rodzice dzieci, którzy chętnie tworzą to wspólnie, to dzieło razem jako Stardance, więc na pewno nie jestem jedną osobą, a jesteśmy Stardance jako klub razem.
Mhm.
I to powoduje, że te festiwale są udane, jest fajna atmosfera. I dzieci nasze i z całej Polski występują. Dzieci przyjeżdżają, czy młodzież, czy dorośli z Warszawy, ze Śląska, z Podkarpacia, także naprawdę pół Polski potrafi nas odwiedzać. Więc cieszymy się, że już kolejny festiwal 21 maj odbędzie się w Tarnowie. Nazywa się pod tytułem Grand Slam, więc serdecznie zapraszamy do uczestniczenia w zawodach.
Przychodzisz z taką pewną niespodzianką i myślę, że już za pośrednictwem naszej telewizji możemy o tym powiedzieć nieco więcej. Możesz zdradzić naszym widzom tą niespodziankę.
Możemy zdradzić już.
To ten czas, proszę Państwa.
Tak, to ten czas. <laughs> 21 kwiecień, sobota, godzina 17 w naszej szkole tańca, w naszej siedzibie Szujskiego 66 odwiedzi nas gwiazda Tańca z Gwiazdami.
Budujemy napięcie. <laughs>
<laughs> Jest to Kamila Drezno, kielczanka, która od jakiegoś czasu współpracujemy razem. Jest to bardzo ciepła, bardzo miła, bardzo fajna osoba, która między innymi sędziuje na naszych festiwalach tańca. 21 maja też będzie. I będą warsztaty z Kamilą Drezno, które będą jakby przepustką, możliwością potem zapisania dziecka do naszej szkoły tańca. Także takie warsztaty półtora godzinne od godziny 17 do godziny 18:30 w sobotę 21 kwietnia. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Na naszej stronie facebookowej trzeba będzie się zgłosić lub telefonicznie, SMS-owo na taki casting, ponieważ pani Kamila zapewne opowie nam troszeczkę o kulisach Tańca z Gwiazdami, zdradzi kilka tajemnic, więc myślę, że to będzie rodziców i dzieci ciekawić. No myślę, że fajnie, bo jeszcze nie było w Tarnowie takiej wizyty koleżanki, tak mogę nazwać Kamilę, koleżanki z Tańca z Gwiazdami, która przeprowadzi takie warsztaty, a równocześnie będzie można kontynuować po tych warsztatach zajęcia w Szkole Tańca Stardance.
Liczba chętnych jest tutaj ograniczona?
Mamy ograniczenia, no bo sala
Nie pozwoli tak na aż taką dużą frekwencję.
nie pozwoli. Tak, więc będzie się liczyło kolejność zgłoszeń. Te osoby, które w pierwszej kolejności zgłoszą, będą mieć pewność, że na tych warsztatach będą mogły z Kamilą uczestniczyć.
A kiedy ruszają zapisy?
Od dzisiaj zapraszamy do zgłoszeń. 6 kwiecień. Można wysyłać SMS-y do naszego menadżera. Na naszej stronie facebookowej jest plakat, podany numer telefonu do menadżera. Można wysyłać zgłoszenia. No i zapraszamy, bo będzie na pewno to duże wydarzenie w Tarnowie, że Kamila, która tańczyła w Tańcu z Gwiazdami, Ma również swoją szkołę, będzie u nas w Tarnowie i mam nadzieję, że będzie do nas przyjeżdżać na szkolenia również od czasu do czasu.
Czyli na pewno dlaczego warto zapisać dziecko, czy samemu się zapisać?
Dlaczego warto? No raz właśnie, atmosfera, doświadczenie. Jestem też sędzią Polskiego Towarzystwa Tanecznego, więc funkcjonuję cały czas. Jestem członkiem wspierającym Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Także organizujemy duże festiwale. Nie możemy zapominać o tym, że wspólnie spędzamy czas, dzieci i rodzice. Czasami wychodzimy do kina, czasami organizujemy grille wspólne, wycieczki spacerowe. Także naprawdę jest rodzinna, fajna atmosfera. Oprócz tego, że ciężko trenujemy, bo trzeba to powiedzieć, taniec towarzyski jest sportem trudnym, wymagającym wysiłku.
Mhm. No tak, ja przyznam szczerze, że uczestniczyłam w jednym z treningów i przyznam, że faktycznie dało się odczuć taką rodzinną atmosferę. Wszyscy tworzycie taką jedną wielką rodzinę.
Rodzice widzą u mnie tą pasję, że ta szkoła jest prowadzona z pasją do tańca, więc myślę, że to jest bardzo ważne, ale to jest, ja jestem właścicielem, a rodziców jest dużo, także nie zawsze jest tak kolorowo, czasami się nie zgadzamy, że jest tak, tak.
No właśnie, bo mówimy wszystko, że jest tak pięknie, każdy tak naprawdę może to zrobić, tak? Ale no jednak to też nie jest tak.
Oczywiście czasami mamy różne pomysły.
Nie ze wszystkim się też możecie zgadzać.
Tak, tak. Ale właśnie o to chodzi, żeby umieć ze sobą rozmawiać, umieć się komunikować, żeby ta komunikacja była.
Mhm.
Bo oczywiście nie zawsze właśnie, wiadomo, jak są sukcesy, no to wszyscy jesteśmy zadowoleni. Czasami też są porażki, to jest naturalne w sporcie.
Ale one też są bardzo potrzebne.
Potrzebne dla rodziców <laughs> również.
Czasem motywująco mogą zadziałać, tak?
Motywująco dla dzieci, tak.
<laughs>
Umiejętnie wytłumaczyć rodzicom i dzieciom porażka, że też jest ważna.
Mhm.
Sukcesy są bardzo ważne, ale porażki też. Trzeba właśnie umiejętnie trafić do dziecka. Poniekąd muszę być troszeczkę też psychologiem, żeby umieć pochwalić dziecko za jego wyniki, za jego sukcesy.
Mhm. Ale też umiejętnie powiedzieć, jeśli coś nie wychodzi, to trzeba też o tym jasno powiedzieć.
Jasno powiedzieć, musisz więcej pracować, nie przejmuj się.
Mhm.
Michael Jordan, najlepszy koszykarz na świecie, dziesiątki tysięcy razy nie trafił do kosza, setki meczy przegrał, a przecież był najlepszy na świecie.
Mhm.
Także no, każdy sport składa się i z sukcesów, i z porażek.
Mhm. Jestem ciekawa, w jaki sposób ty na przykład potrafisz zapanować nad taką dużą grupą.
Musi być jedno i drugie, czyli atmosfera plus dyscyplina powoduje to, że zajęcia się odbywają, dzieci chętnie uczestniczą. Bez dyscypliny nic byśmy się nie nauczyli. Bez też miłej atmosfery, czasami wygłupów po prostu na przerwie, czy po zajęciach, czy wspólnego spędzania czasu, gdzie spędzamy. Te wygłupy, ta nasza taka atmosfera, gdzie się śmiejemy, jest bardzo ważna.
Czyli nauka przez zabawę.
Nauka może nie przez zabawę, ale przez Wtedy, kiedy nie trenujemy, czy nawet czasami w czasie treningu, takie rozluźnienie, które powoduje, że dzieci widać, że muszą w pewnym momencie odpocząć, muszą się napić, pośmiać, powygłupiać, żeby potem wrócić na kolejną godzinę do treningu.
13 lat to spory kawał czasu. Powiedz mi w przeciągu tych lat o takich największych osiągnięciach i sukcesach Stardance.
Dzieci, czy młodzież, które u nas tańczą, sukcesywnie zdobywają klasy. Mieliśmy wielokrotnie wicemistrzów Małopolski w tańcu towarzyskim, czy to w tańcach latynoamerykańskich, czy standardowych. Mieliśmy też w parach dziecięcych finalistów Mistrzostw Polski Południowej. Także te sukcesy są, choć powiem, że naprawdę jest duża konkurencja w Polsce. Kluby intensywnie pracują, mają dużo szkoleń, więc nie jest łatwo tak wygrać, ponieważ potrafi w jednej kategorii przyjechać 20 przedstawicieli różnych klubów z całej Polski, z ośrodków tanecznych. Więc tutaj no naprawdę musimy ciężko pracować, żeby móc wygrywać czy zajmować jakieś miejsca wysokie.
Najmłodszy tancerz, tancerka u ciebie to?
No, wiedziałem, że o to zapytasz.
<laughs> Dobra.
<laughs> Kostek, Konstanty. Jest to niesamowity chłopiec. Nie wiem, czy mogę mówić, ale chyba tak. <laughs> Myślę, że mogę powiedzieć, że rodzice się nie obrażą. Konstanty ma 4 lata. Słuchajcie, tańczy wszystko do rytmu. Występuje na festiwalach tańca. Ćwiczy, rozgrzewa się.
Stworzony do tańca.
Stworzony do tańca, ale nie tylko. Jest to bardzo, bardzo inteligentny chłopiec. Ma tak ciekawe zainteresowania. Chce zostać paleontologiem. Będzie odkrywał nowe skamieniałości. A przy okazji mówi, że będzie kopał brylanty, wykopywał, żeby mieć też dobre pieniądze, jak on to mówi. Także
No ale na pierwszym miejscu będzie taniec oczywiście.
zobaczymy, liczę na to, bo naprawdę jest dobrym tancerzem, jest bardzo grzecznym przede wszystkim dzieckiem i dobrze prowadzonym.
Zapowiada się bardzo dobrze.
Także dziecko jest bardzo grzeczne, uprzejme i trenujące. To jest dopiero ewenement, że dziecko 4 lata potrafi 2 godziny na przykład trenować. No, więc jest mi bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że dalej rodzice będą tak prowadzić Kostka, jak prowadzą, czyli że będzie się rozwijał coraz bardziej w tańcu.
Ale partnerka mu dorównuje.
No właśnie ma świetną partnerkę ze swojego przedszkola i ze swojej grupy, więc to jest najfantastyczniejsze, że oni się widzą i w przedszkolu, i potem na zajęciach, razem trenują. Mama też o to dba, żeby dziecko ładnie wyglądało na scenie, piękną fryzurę ostatnio mieli na występie. Także to też jest fajne, że po prostu rodzice często całymi grupami z przedszkoli czy ze szkół podstawowych. Tak jak na przykład ostatnio ze szkoły podstawowej numer 15 dołączyły do nas dzieci, które rodzice chodzą wspólnie do klasy, więc już nie wożą każde dziecko osobno, tylko na przykład jednym samochodem troje, czworo dzieci zawożą na trening, potem się wymieniają. I to tak fajnie, ekonomicznie, wesoło w samochodzie, także jest bardzo przyjemnie.
Ekonomicznie. Będziemy śledzić postępy Kostka i jego partnerki, jak i całej grupy.
O tak, warto.
<laughs> Ale właśnie to chyba też jest dla ciebie fajne doświadczenie, kiedy na przestrzeni lat no, ty obserwujesz, no bo te dzieci się rozwijają, one rosną, one się zmieniają.
<laughs>
Na twoich oczach to się wszystko dzieje.
No właśnie to jest najprzyjemniejsze, szczerze mówiąc, jak te dzieci dorastają, rozwijają się, rozwiązujemy czasami problemy nie tylko taneczne wspólnie. Czasami te dzieci czy młodzież potrafi mi na tyle zaufać, że mówi mi o swoich tajemnicach i pomaga mi czasami, zwierza się.
Zwierza się. Mhm.
Więc to jest naprawdę dla mnie miłe. A muszę wspomnieć, na przykład już moi wychowankowie są dorośli po studiach, z którymi mam kontakt do dzisiaj.
Utrzymujecie wciąż kontakt.
Tak, i na przykład prowadzą od czasu do czasu zajęcia u mnie na szkoleniach.
Mhm.
No tutaj muszę wspomnieć o Przemku, który zawsze był świetnym tancerzem, bardzo kulturalnym chłopcem.
Możesz pozdrowić.
Cześć Przemek, pozdrawiam cię serdecznie. Z Przemkiem, który pomaga też prowadzić mi czasami szkołę tańca. Przeszliśmy na ty i wspólnie spędzamy czasami spacery z psami.
Mhm.
O, to nas łączy. Także bardzo fajnie. To już jest kolejne pokolenie, z którymi mam kontakt, z którymi się czasami gdzieś widzę, czy spędzamy miło czas. I to jest fajne, że to są na przykład już moi koledzy.
Mhm. Pojawiło się dużo programów telewizyjnych właśnie związanych z tańcem. Czy to też jakoś miało wpływ na zainteresowanie?
Zapewne mniej było kiedyś to doceniane. Zawsze się pytali mnie, a co studiujesz? A że tańczyłeś, to było mało istotne.
Że to bardziej tak dorywczo, tak? Można się tym zajmować, ale nie żeby to był twój sposób na życie.
Tak, tak.
Mhm.
Bardzo się zmieniło dzięki tym programom. Taniec towarzyski, no bo w tym się specjalizujemy, jest piękną formą tańca. I może być to zawód, oczywiście, że tak. Ja nie tylko tym się zajmuję akurat, więc może to też troszeczkę jest łatwiej, że jakby sposób na życie to jest przyjemny, ale mam jeszcze inne swoje pasje, które też realizuję, na przykład zdjęcia, więc to jest też element, którym zarabiam i który sprawia mi ogromną przyjemność.
Mhm. Mhm. No właśnie, wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, ponieważ chciałam zapytać, gdybyś nie mógł tańczyć, uczyć tańca, to czym innym byś się mógł zajmować? Więc tutaj fotografia, tak?
Fotografia, tak, fotografia jest pasją moją od wielu lat, więc to też jest dodatkowo taniec, ten ruch, czy ustawienie na przykład pary ślubnej, czy narzeczeńskiej, to powoduje, że jest o wiele mi łatwiej. Jak ciało powinno być ustawione, jak powinno zapracować, czy jakieś pozycje i ten zmysł artystyczny, który przy tańcu na pewno przy tylu latach się pojawił, to też pomaga przy sesjach zdjęciowych.
Próbujesz wyciągnąć te emocje, prawda? Uchwycić je i pokazać. I o to chodzi.
I to jest najważniejsze, te emocje w zdjęciach, które które warto właśnie wyeksponować na zdjęciach, a nie może nie każdy fotograf, chociaż na pewno jest mnóstwo świetnych fotografów, może nie każdy potrafi właśnie te emocje wyeksponować. A tutaj przy poczuciu tej estetyki tańca myślę, że jest o wiele łatwiej.
Mhm. Tak, właśnie a propos też tańca, mówiliśmy, dlaczego na pewno warto. Też chyba warto powiedzieć o tej takiej sylwetce, prawda, która później zostaje i no to jest duży atut.
Zostaje pewność siebie, łatwość komunikacji między chociażby chłopcami i dziewczynkami, kiedy tańczą razem, łatwość nawiązywania kontaktów, to właśnie prosta sylwetka. No to jest dużo plusów. I dziękuję mamie, że zapisała mnie na zajęcia taneczne w wieku tam 10 czy 9 lat.
Mhm.
Bo myślę, że też łatwiej rozmawiać z ludźmi, łatwiej nawiązywać kontakty i łatwiej też rozumieć ludzi po takim doświadczeniu.
Też taka terapia troszkę. Tańcem.
Może terapia tańcem w pewnym sensie.
Mhm.
No i ja to też dzieciom mówię, macie wszystkie problemy, zostawiamy poza salą taneczną. Kiedy jesteśmy na sali, łączy nas muzyka, ruch, taniec i wtedy wszystkie problemy domowe, szkolne zostawiamy gdzieś tam na boku, gdzieś z dala, nie myślimy wtedy o tych kłopotach, więc pewna jakaś forma terapii jest to też zapewne.
Mhm. Taniec dla ciebie to?
Miłość, której nie zdradzę <laughs> nigdy <laughs> i mam nadzieję, że wzajemnością, tak.
I wzajemnością.
<laughs> Myślę, że tak to mniej więcej wygląda. Nie chciałbym najdłużej, jak będę mógł, będę to robił, bo sprawia mi to największą przyjemność w życiu, ale też chcę realizować swoje pasje, które też mam inne.
Mhm. Fajnie jest mieć w życiu pasję.
Myślę, że tak. Przede wszystkim dla siebie. Jest to fajne, bo nie czujesz, że stoisz w miejscu, czujesz, że się rozwijasz, jak masz zainteresowania. I też poniekąd stajesz się ciekawą osobą dla innych.
Mhm.
I łatwiej nawiązywać kontakty, łatwiej się poznawać, ale myślę, że przede wszystkim dla siebie. Ten samorozwój, który nie kończy się w wieku 20, 30, 40, 50, a może się nie kończyć i 60, i 70 lat.
Mhm.
Znam wielu ludzi starszych ode mnie, którzy mają swoje pasje i cały czas je rozwijają. I dla mnie są to ludzie ciekawi, warci rozmowy, warci zainteresowania, warci znajomości.
Ja myślę, że jako telewizja jesteśmy troszeczkę taką, też można powiedzieć, rodziną STARnowa, Stardance. Tak czujemy się troszeczkę spokrewnieni z tobą. <laughs>
Myślę, że tak. To skojarzenie było od początku. Stardance, STARnowa. No i rodzice też właśnie wam kibicują. Trzymamy za was kciuki, żeby STARnowa się rozwijała prężnie, żeby wam szło tak dobrze jak do tej pory, albo i lepiej.
Bardzo dziękujemy i oczywiście też odwzajemniamy. Ale skoro o nazwie, to właśnie skąd taka?
Chcieliśmy, żeby się kojarzyło, że ta szkoła tańca potrafi nauczyć, wypromować gwiazdy tańca i na to liczymy, że czy na mniejszym poziomie, czy większym, że jednak będziemy pod każdym względem móc być najlepsi.
Mhm. I bliżej gwiazd.
I bliżej gwiazd, <laughs> tak. I bliżej gwiazd. Łącznie z wami jako STARnowa.
Czy w każdym wieku faktycznie możemy zacząć tańczyć?
No tak, właśnie w Polsce bardzo prężnie teraz działa festiwale tańca i ruch taneczny seniorów. Więc są kategorie 30, 40, 50, 60 plus i ci państwo uczestniczą czynnie w festiwalach tańca, w rywalizacji. Ostatnio właśnie byli u nas na festiwalu. Więc naprawdę przyjemnie się na to patrzy, kiedy ludzie nie siedzą w domu, nie zamykają się, trenują na sali, spotykają się potem wspólnie po festiwalach tańca, spędzają wspólnie czas i to jest ruch, który coraz prężniej działa i naprawdę w Polsce jest zaskakujący, że tak dużą ilość osób tańczy turniejowo przy długiej młodości.
A po takich właśnie turniejach też obserwujesz, że jest większe zainteresowanie później, na przykład na zajęcia?
Myślę, że tak, że jest to też pewna forma reklamy. Tutaj nie omieszkam powiedzieć, że zaraziłem trochę tańcem wójta gminy Skrzyszów, pana Marcina Kiwiora, które na przykład festiwale już po raz 9 się odbywają, odbyły się w Skrzyszowie, zawody taneczne.
Mhm. I też doskonałe warunki, tak? Potężna hala.
Duża hala, przyjazna gmina, to jest bardzo ważne. Ta otwartość na takie formy sztuki, kultury, sportu, więc jest tam nam zawsze przyjemnie też spędzać czas. Pod patronatem się to odbywa pana wójta, więc fajnie, bo to jest i też promocja regionu, miasta czy miejscowości Skrzyszowa, bo to jest miejscowość. Cała Polska już wie, albo przynajmniej pół Polski tanecznej, gdzie jest Skrzyszów.
Później kojarzy tą gminę, prawda? Tak.
Tak, tak. Także wszyscy już po 9 latach bez nawigacji trafiają na nasze festiwale.
Mhm.
Taniec czy festiwale to jest promocja też naprawdę kultury. Gdyby nie kultura, nie byłoby postępu ludzkości. Kultura zawsze napędzała do postępu, do rozwoju. Więc nie możemy zapomnieć o kulturze, a taniec jest formą też kultury. Także te imprezy są zawsze bardzo, bardzo miłe, ludzie sobie kibicują, wszyscy się znamy, witamy. Sędziowie, których zapraszam do sędziowania, są to ludzie o wyjątkowej kulturze osobistej. Także ten taniec naprawdę ma dużo plusów i to życie wygląda inaczej, jest o wiele ciekawsze niż bez tańca.
Mhm. Niestety nasz czas jest ograniczony, chociaż naprawdę o tańcu z Tobą można rozmawiać bardzo długo. <laughs> Więc może bezpośrednio już do kamery zaprosisz wszystkich chętnych, zarówno do tego, żeby odwiedzili Twoją szkołę, jak i spróbowali może swoich sił.
Zapraszam serdecznie do Szkoły Tańca Stardance. 21 kwiecień, jest to sobota, godzina 17. Warsztaty poprowadzi Kamila Drezno, gwiazda Tańca z Gwiazdami trzeciej edycji. Także zapraszamy, a będzie można po tych warsztatach kontynuować u nas taniec, a być może już wystąpić nawet 21 maja na naszym festiwalu. Także do miłego zobaczenia w Tarnowie.
Ja oczywiście bardzo Ci dziękuję już za spotkanie. Pod naszym wywiadem także opublikujemy filmik, który też będzie ukazywał to, co dzieje się na zajęciach prowadzonych przez Wojtka.
Spotykamy się najpierw 21 kwietnia na warsztatach, a potem 21 maja na Grand Slam organizowane przez Stardance.
O szczegółach i relacjach będziemy oczywiście Państwa informować na bieżąco. Bardzo Ci już dziękuję za rozmowę i życzę dalszych sukcesów i rozwijania tej swojej niekończącej się pasji.
Nie kończącej z wzajemnością bardzo dziękuję za miłe spotkanie i do miłego zobaczenia. Pozdrawiamy serdecznie.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.